Konnichiwa, z tej strony Kawaii Brunette, witam Was w recenzji anime Bananya. Bananya to kilkunastoodcinkowa produkcja z gatunku Kodomo Muke Anime, czyli przeznaczona głównie dla dzieci. Jednocześnie jest ona reklamą produktu, pluszaków, kubków i innych gadżetów z serii nowych maskotek Bananya. Mimo iż anime jest niczym więcej jak potężną dźwignią reklamową, zdało egzamin na miłą, sympatyczną i wcale nie taką bezmyślną produkcję, której odcinki trwają 3 minuty z hakiem. Mamy tam całą gamę bohaterów, więc każdy kotek w bananie jest swoistym indywiduum i każdy ma swoje tak zwane 5 minut. Cała produkcja aż ocieka słodyczą, ale mimo to jest znośna, gdyż nadrabia lekkim humorem, którego nawet dziecko może do końca nie wyczuć. Dla mnie Bananya to świetna odskocznia i jako że jestem fanką kotów oraz rzeczy uroczych, to z miłą chęcią oglądam koty w bananach, jakkolwiek to brzmi. Jeżeli macie ochotę na coś bardziej w stylu kawaii, to zapraszam Was do obejrzenia tej produkcji i do odwiedzenia mnie na Facebooku. To wszystko w tym krótkim odcinku. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia.